Szanowne Panie, Szanowni Panowie, witamy serdecznie na kolejnej zabawie organizowanej przez Radę Rodziców Szkoły Podstawowej imienia Tadeusza Opoczańskiego w Dąbczu. Tym razem jest to karnawałowo-walentynkowa. Mam nadzieję, że wszyscy będą się dobrze bawić do samego rana i wyjdą stąd zadowoleni.
Zabawa jest zorganizowana przez Radę Rodziców. Jest, chciałam jeszcze serdecznie e, przywitać wszystkich gości oraz sponsorów, którzy pomogli nam zorganizować tą zabawę.
A ja w imieniu zespołu EMARO witam wszystkich Państwa bardzo gorąco, serdecznie, karnawałowo. Bardzo dziękujemy organizatorom za zaproszenie. Jest nam niezmiernie miło, że dzisiejszy wieczór możemy spędzić właśnie tutaj z Państwem. Drodzy Państwo, na początek też informacja. Pan Waldemar Ratajewski będzie sprzedawał losy. Losy, z których dochód będzie przeznaczony na y, potrzeby szkoły podstawowej w Dąbczu. Drodzy Państwo, losy będą w cenie dwadzieścia złotych, a do wygrania będą dwa udźce w cenie sto osiemdziesiąt złotych za sztukę, także drodzy Państwo, myślę, że warto. Dwa schaby, królik i wiele, wiele innych fajnych nagród. Także drodzy Państwo, ja w tym momencie życzę wszystkim Wam oraz nam dobrej zabawy i zapraszamy oczywiście na parkiet.
Szanowni Państwo, kiedyś ktoś powiedział, że pierwszy raz najlepiej smakuje i jest najbardziej zapamiętany. Życzymy Państwu cudownej przygody z muzyką, ze światłem, z tańcem. Życzymy Państwu, aby ten właśnie wieczór był dla Państwa pierwszym doznaniem z muzyką i z tańcem. Zapraszamy serdecznie.
Przypomnę, że rusza sprzedaż loterii fantowej. Kolega Waldek będzie chodził, sprzedawał losy, drodzy Państwo. Zapraszamy oczywiście do kupna. Tak jak mówiłem, dochód z tej loterii będzie przeznaczony w całości na potrzeby Szkoły Podstawowej w Dąbczu. A około godziny dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć zapełni nam się tutaj ten stół z jadłem. Drodzy Państwo, wiedzie dzik, prosiak, jeleń, daleń, Daniel, baran, kurczak, będą polędwiczki wieprzowe oraz flaczki cielęce. Oczywiście serdecznie zapraszamy, zapraszamy do kupowania losów. Kolega Waldek właśnie rusza do Państwa.
Drodzy Państwo, i tak jak zapowiadaliśmy, czas na loterię fantową, drodzy Państwo. Pierwszy los rysuje pan dyrektor, bardzo prosimy. Tym, drodzy Państwo, pierwsza nagroda, taki piękny koń, ja może tutaj stanę, żeby wszyscy widzieli, proszę spojrzeć. Taki koń wygrywa numer dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć numer wygrywa tego pięknego konika. Schab z kością. Czuję tutaj, że z kością, drodzy Państwo, także akurat na jutro, na niedzielny obiad, w sam raz myślę. Schab z kością wygrywa numer trzydzieści. Numer trzydzieści. Kochani, kolejna nagroda, trochę cięższa, tak nie wiem, na oko jest dziesięć kilo, plus minus jeden. Drodzy Państwo, yy, udziec, udziec wieprzowy, drodzy Państwo, ufundowany przez Bogusława i Kamilę Prałat. Udziec wygrywa numer dwanaście. Numer dwanaście to udziec. Oj, pan z daleka pójdzie, trochę to waży, ale myślę, dam radę, dam radę. Do białego rana, ajajaj, chcę pić z tobą szampana, ajajaj, patrzeć w twoje oczy, ajajaj, już nic nas nie zaskoczy, ajajaj. I razem! Do białego rana, ajajaj, chcę pić z tobą szampana, ajajaj.
Szanowni Państwo, rozpoczynamy teraz część, na którą wszyscy czekamy. Proszę sobie przypomnieć, każdy jaki ma numer na swoim bilecie wstępu dzisiejszym. Pierwszy numer ja losuję, mam ten przywilej.
Szanowni Państwo, numer trzydzieści dwa. Piękny lampion. Zapraszamy. Tym razem mamy płyn do prania, szczotka do W C i słuchawki. I to dla numeru dwa. A to dla rolnika. To chyba dla jakiegoś rolnika. Yy, a jeszcze coś tu w środku mamy, jakąś niespodziankę. Spryskiwacz, cokolwiek to jest, nie wiem. A do trawy, tak? A, no tak, do trawy. Yy, taki zestaw dla posiadacza numeru osiemnaście. Nie ma chętnych? Nie, jest, jest pani. No do tej sukienki ładnej średnio będą pasowały, <laughs> ale może się przydadzą.
Bardzo intensywne tempo dzisiejszego balu karnawałowego. Przed nami kolejna niespodzianka, tym razem kulinarna niespodzianka. Na salę wjeżdżają, drodzy Państwo, w pierwszej kolejności dzik. Dzik, drodzy Państwo, właśnie wjechał na salę, a w tej chwili prosiak, prosiak w drugiej kolejności, drodzy Państwo. Wszystko wygląda smakowicie. I kolejna kulinarna niespodzianka, tym razem jeleń. Jeleń, drodzy Państwo, wjeżdża właśnie na salę. Cóż za pyszności. Kochani, kolejne, kolejne pyszności. Tym razem Daniel i Baran, Daniel i Baran. Daniel i Baran, kochani. Oraz podudzie z kurczaka i polędwiczki wieprzowe. Podudzie z kurczaka, polędwiczki wieprzowe, drodzy Państwo. W następnej kolejności Daniel oraz Baran oraz podudzie z kurczaka i polędwiczki wieprzowe. Oczywiście wszystkich Państwa zapraszamy. Proszę się częstować, jak to wszystko wygląda. Smakuje tak, jak wygląda, drodzy Państwo. Ja nie mogę się już doczekać. Zapraszamy, zabieramy ze sobą oczywiście talerzyki.